Jak wiecie lub też nie wiecie, jest kilka ikonicznych tematów, które pojawiały się przez trailery i gameplaye Cyberpunka przed jego wyjściem, w tym modyfikacje do ramion głównego bohatera, takie jak ostrza modliszkowe, pięść goryla, monostruna, czy też wyrzutnia rakiet wysuwająca się z ramienia. I właśnie jednym z takich wszczepów, bo to są wszczepy, się dzisiaj zajmiemy, a dokładniej rzecz ujmując monostruną. Wszystkie z tych wszczepów, które wymieniłem przed chwilą, możemy instalować u Ripperdoka, jednakże musimy się nastawić na to, że są one bardzo drogie. Wersje rzadkie, epickie lub legendarne potrafią kosztować od kilkunastu tysięcy nawet do kilkudziesięciu. Dodatkowo większość z nich posiada na sobie blokadę na reputację lub poziom, którą musimy spełnić, żeby taki wszczep sobie kupić. A ja Wam dzisiaj pokażę, jak taki wszczep możemy uzyskać za darmo. Na szczęście nie musicie spełniać żadnych dodatkowych wymagań, wystarczy, że udacie się do Kabuki, które jest dla nas bardzo szybko w grze dostępne, dokładniej na miejsce, które właśnie pokazuję Wam na mapie. W zależności od tego, czy wykonywaliście już wcześniej lokalny kontrakt dla jednego z fixerów, czy nie, spotkacie tutaj troszkę gangusów, bodajże z gangu Animalsów, ale tak naprawdę wszystkich oprócz w zasadzie jednego możemy ominąć, natomiast tego jednego spokojnie możemy po cichu obezwładnić lub wyeliminować. Następnie udajemy się, tak jak Wam pokazuję, na bok budynku do garażu i proszę, proszę, w skrzyni znajduje się właśnie monostruna, więc nic ciężkiego, jak sami widzicie. Następny krok to już tylko formalność. Udajemy się do dowolnego Ripperdoka, który może nam świadczyć usługi i w slocie ramion, oprócz możliwych do kupienia oczywiście tych dodatków, o których opowiadałem, mamy swoją monostrunę, którą Ripperdoc zainstaluje nam za darmo. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie proszę subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z kolejnymi materiałami i łapkę w górę, jeżeli właśnie zmierzacie po swoją monostrunę. A tymczasem mówił dla Was Wodjak, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia. Hej, hej.